Nam zależy kropka p l. Merytoryczne źródło informacji.
Janusz Korwin-Mikke, lider partii Korwin. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Partii, która zdaje się w końcu istnieje, tak?
To partia cały czas istniała według P K W. P K W cały twierdzi, że cały czas istnieliśmy, natomiast nie byliśmy wpisani do rejestru. To jest zupełnie co innego. Ale w tej chwili jesteśmy wpisani do rejestru, ale jesteśmy wpisani jeszcze ciągle nieprawomocnie. To może być w każdej chwili zakwestionowane. Jesteśmy, ale już, ale już w tej chwili istniejemy. Znaczy istniejemy mniej więcej tak jak, jak Unia Europejska przed traktatem lizbońskim.
Pozwolę sobie bardzo bezpośrednio, przechodząc do tematów poważniejszych. No i co teraz, panie Januszu?
A co, no, jak to śpiewał Młynarski, róbmy swoje.
cztery procent z małym hakiem, no niewiele.
No, niewiele niestety. No, co ja poradzę, jak ogromna propaganda, nie głosujcie na, znaczy zniszczcie P O, głosujcie na PiS i odwrotnie. I my, i my tu chudo pachołki.
Widzę, że już panu po paru tygodniach chyba przeszła ta złość, bo widziałem w tych pierwszych wywiadach po... Yy,
W pierwszych wywiadach ja byłem w ogóle już po nawet ogłoszeniu wyborów, wyborów, gdzie mieliśmy tam sześć procent, byłem, miałem najgorsze przeczucia, nie, nie byłem z tego zadowolony. Także.
co zawiodło?
Oczywiście w każdej kampanii robi, zrobiło się błędy, ale no przede wszystkim, przede wszystkim no, zawiodło to, że na przykład ani razu nie byłem w, w T V P w ogóle, prawda? Jestem w T V N-ie też nie byłem od pięciu lat zresztą ani razu. No. Jeżeli ja, jest, ja jestem głównym, głównym wrogiem tego reżimu i, i, i jest zakaz pokazywania mnie. Zresztą nie ma w tym nic oryginalnego. Przypominam, że jak Winston Churchill nie zgadzał się z polityką appeasement Chamberlaina, to też przez pięć lat nie było ani razu w radiu, ani w telewizji. Była w telewizji Wielkiej Brytanii wtedy. Telewizja była wbrew pozorom nie w Stanach Zjednoczonych pierwsza, tylko w Wielkiej Brytanii. I, i ten, i też go, i też go nie, nie pokazywali. Także jak ktoś wdaje się w, w, z całym reżimem, no to niestety musi liczyć z, z konsekwencjami.
Ładnych kilka lat temu, w dwa tysiące piętnastym roku, jeszcze przed przejęciem władzy przez Prawo i Sprawiedliwość, ja zadałem panu takie pytanie, czy może Prawo i Sprawiedliwość z tymi obietnicami socjalnymi to tak trochę nie udaje, a potem zrobi sensowne reformy. A pan wtedy mi powiedział taką, taką anegdotkę, to znaczy, czy wiem, dlaczego makaron się nazywa makaron. Pamięta to pan?
Pamiętam, tak. Bo jest biały jak makaron, długi jak makaron, smakuje jak makaron.
I wiele...
To, to czemu on ma się nie nazywać makaron?
Dokładnie tak. I teraz, patrząc wstecz na całą tą kampanię, wiele osób miało pretensje, że wasze hasła brzmiały Antyszczepionkowo, antysemicko, różne takie dziwne nurty, gdzieś zgubiła się w tym wszystkim wolność gospodarcza, taki czysty patriotyzm.
Nie rozumiem, no. Antyszczepionkowe to jest, to jest, my nie, nie jesteśmy przeciwko szczepionkom, tylko przeciwko przymusowi szczepionek. To jest to klasyczny postulat wolnościowy. Prawda? Jak można zmusić człowieka do tego? Tylko bydle można zaszczepić. Jak można człowieka bez jego woli, bez jego woli, można wziąć i mu coś wkłuć, wkłuć coś w organizm? Co, co to jest do jasnej cholery? Że ludzie się godzą na to, żeby traktowani jak bydlęta hodowlane. Prawda? Zresztą teraz też, jeżeli, jeżeli PiS obiecuje tam, grozi bykowym, tym, kto nie płodzą dzieci, no to traktują nas jak bydlęta rozpłodowe. No tak i ludzie pozwalają tak traktować. No to żaden wolnościowiec się nie może na, na to zgodzić.
Tak, tylko to nie, ja nie o szczepionkach, to nie jest jakby sedno. Czy yy, nie, wasza kampania nie brzmiała po prostu wielu osobom źle w uszach?
No,
Pan zawsze słynął wolność gospodarcza na pierwszym planie, a teraz...
no, no zawsze mówiliśmy, zawsze, cały czas żeśmy o tym mówili, cały czas krytykujemy PiS właśnie za to, że nie ma wolności gospodarczej, że coraz więcej przepisów, coraz więcej podatków, coraz więcej ograniczeń, prawda? No, za, za to krytykujemy PiS. Kto, kto mówi, że, że my tego nie robimy?
Ale pamięta pan przecież piątkę Mentzena, hasła...
Tam, tam nie było czegoś, że nie lubimy podatków?
Było, było, ale to kogo obchodzą podatki? Sam Sławomir Mentzen to mówił zresztą.
No więc niestety na tym polega problem. Jeżeli się mówi hasło wolnościowe, to ma się tyle, co pan Gwiazdowski, czyli pół, pół, pół procenta. Ludzie mają w nosie wolność. Jak mówił Schiller w, w dramacie Hetman, biedak czy wie co wolność, zna co wybór, on musi możnym, co na niego płacą, za chleb, za buty sumienie swe sprzedać. Biedni nie mogą głosować, będą się domagali, znaczy nie, znaczy biedni, ci co żyją z zasiłków państwowych. Kto bierze od państwa pieniądze, nie może mieć prawa głosu w wyborach. Tak zawsze było. To zawsze było. Jak była nawet Republika Francuska, prawda, w dziewiętnastym wieku, dwudziestego, to ci, co brali zasiłki, również urzędnicy państwowi, również wojsko, policja nie głosowały, bo kto bierze pieniądze od państwa, będzie głosował na to, żeby podatki były jak najwyższe i płacić podatki. Więc nie wolno ludziom, którzy biorą pieniądze od państwa, pozwolić na głosowanie. No to jest nonsens zupełnie. A u nas, a u nas bodajże już większość bierze pieniądze od państwa takie czy inne, prawda?
Po wyborach chyba troszkę puściły panu nerwy, bo w kilku wywiadach już wróciło mówienie o tym, że młodzież powinna do armii wstępować. Cały ten repertuar, cały Hitler, wszystko, wszystko wróciło.
Jaki Hitler? Nie rozumiem.
No w kampanii mam wrażenie, że jednak troszkę był pan spokojniejszy.
No, ludzie, ludzie powie... Ale nie rozumiem, co, co znaczy spokojniejszy. No, no, nie ma dowodu, że Hitler wiedział, wiedział o Holokauście. No to jest, to jest elementarna prawda. Ktoś, jak ktoś ma dowód, to niech leci. Jest, o ile się nie mylę, sto osiemdziesiąt pięć tysięcy funtów, czyli to jest prawie milion złotych, prawda, nagrody i za, za taki dowód i proszę go przynieść. No, takiego dowodu po prostu nie ma. Nie rozumiem, dlaczego pan mówi, że puściłem nerwy. No.
Znaczy znów nie chodzi konkretnie o ten temat, tylko o to, że był pan grzeczniejszy w kampanii, a miałem wrażenie, że w kilku wywiadach.
Jak to byłem grzeczniejszy? Domagałem się wsadzenia Kaczyńskiego do więzienia za, za ten, za, za drażnienie Rosji. Przykładowo ja byłem, bo to bardzo agresywną kampanię miałem i na, i naprawdę trzeba zobaczyć, co z tego poszło. E, gdzieś tam, bo ja to będę, będę dopiero sprawdzał, które spoty poszły, poszły i gdzie, bo do tej pory nie mam, nie miałem nad tym kontroli. Nie?
Idźmy dalej. Czy Konfederacja przetrwa? Czy już się może rozlatuje? Czy do jesieni wytrwa w ogóle?
To znaczy panowie Jakubiak i Liroy, i przynajmniej na pewno Jakubiak, z tego, z tego wystąpili, ale to wcale nie jest powiedziane, czy nie wrócą. Są inna para kaloszy, czy będziemy chcieli ich przyjąć ponownie, to jest jeszcze inna para kaloszy. E, ja akurat pana Jakubiaka lubię, natomiast politycznie, no to jakby to powiedzieć, no. E, prywatnie mogę go lubić, ale politycznie zachowuje się dziwnie troszeczkę. E, natomiast, no, wie pan, jak sobie liczyć, liczyć procenta, są u nas tacy, co liczą, no to jesteśmy za Konfederacją, ale nie jest to bardzo silne, silne przekonanie.
Myślę, że kalkulacja jest dosyć prosta dla pana ugrupowania. Potrzeba miliona głosów. Miliona. Czy to jest w ogóle wykonalne?
Nie mam zielonego pojęcia. Przepływy głosów zmniejszają się z tygodnia na tydzień o pół miliona w te czy w tamte, także, także wszystko, wszystko jest możliwe. Problem polega na tym, że nie mamy w ogóle dostępu, dostępu, dostępu do mediów. No, i to jest rzecz. Mnie zdumiewa, bo na przykład, bo na przykład T V P bardzo forowało wiosnę po to, żeby odebrać głosy, głosy P O. Dlaczego T V N, T V N nie, nie promowało mnie, żeby odebrać głosy, głosy PiSowi? Tego nie jestem w stanie zrozumieć.
Jak zamierza pan zdobyć głosy młodych osób, to znaczy zmobilizować te młode osoby, żeby jednak poszły do wyborów? Czy ten bogoojczyźniany przekaz nie odrzuca trochę młodzieży?
Znaczy, oni mają głosować nie na ludzi obojętnianych, mają głosować na nas konkretnie, prawda? Na każdej liście będzie ktoś z partii Korwin, czy tam Wolność i, i będą mieli na kogo zagłosować. Natomiast faktem jest, że bardzo wielu młodych ludzi nie poszło, nie poszło głosować właśnie z tego powodu, żeby nas ukarać za to, że, że idziemy razem z narodowcami, i z panią Godek i, i, i z panem Braunem, a te wybory nie mają żadnego znaczenia poza tam, prawda, jakimiś pieniędzmi dla nas. No to mogą nam, natomiast w tych wyborach to będą ich pieniądze zagrożone, bo będą musieli płacić, płacić trzynastą, trzynastą emeryturę, czternastą emeryturę, piętnastą emeryturę, prawda, i tak dalej. Natomiast problem polega na czym innym. Czego sobie w ogóle nie zdawałem sprawy, dopiero mi wczoraj to uświadomiono. Młodych już nie ma. Znaczy są oczywiście, ale jest ich dwa czy trzy razy mniej niż parę lat temu. Powyjeżdżali.
Powyjeżdżali. Nasi wyborcy są w Londynie, w Singapurze, wszędzie, gdzie się tylko da. Jeżeli jeszcze, nie daj Boże, jego ekscelencja Donald Trump zniesie wizy, to jeszcze, to jeszcze wyjedzie część, część do Stanów Zjednoczonych i po prostu tych ludzi nie ma. My, my jesteśmy niewątpliwie partią, partią, partią ludzi młodych, bo my chcemy zmienić ten cały świat, prawda? Ale w kierunku wolności, ale ci ludzie wybrali wolność po prostu wyjeżdżając. Też zresztą wolność jest średnia, ale jak na, na przykład y, mam przymus szkolny, prawda, i muszę posłać dziecko do szkoły i tak dalej. Ale jeżeli dzieckiem wyjadę do Bułgarii, no to zanim się połapią, że jestem dzieckiem w Bułgarii, to przez dwa lata mogę sobie robić, robić co chcę, a potem się przeniosę do Rumunii, prawda? I, i też mi naku, nakukają. Więc jak człowiek wyjedzie za granicę, no to już tam jest jak, jakby bardziej wolnym człowiekiem. Nie wiem, czy pan wie na przykład, że jak jest teraz, mam informację sprzed pięciu lat, ale na wyspie Wight było trzynaście rodzin, które uciekły z Niemiec, żeby nie musieć posyłać dziecka do szkoły niemieckiej, się pod przymusem tam uczy homoseksualizmu i czegoś tam jeszcze, prawda? Nawiasem mówiąc, ustawa, na podstawie której trzeba posyłać dzieci do szkoły państwowej, pochodzi z tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku i do dzisiaj jest ważna.
Co sądzi pan o takim stwierdzeniu, że Konfederacja z Korwinem nie ma szans, ale Konfederacja bez Korwina też nie ma szans?
No, jest to bardzo dobre i to się w każdej kawiarni, kawiarni w Paryżu sprzeda, natomiast jaką to ma wartość, wartość wyborczą, to nie wiem.
Okej. Okay. Załóżmy, że jesienią Prawo i Sprawiedliwość bierze wszystko, a do Sejmu wchodzą tylko dwa środowiska, właśnie PiSu i P O. Co to oznacza dla Polski?
No to oznacza, że trzeba pójść i złożyć kwiatki na grobie generała Kiszczaka, że w końcu jego idea wygrała, prawda? Takie było założenie, że ja rozmawiałem nawet tutaj z bardzo wybitnym człowiekiem, masonem zresztą, ale bardzo wybitnym, bardzo szanowanym przez prawicę opozycyjną, który powiedział mi w roku dziewięćdziesiątym pierwszym, czy dziewięćdziesiątym jeszcze, bo byliśmy razem w komisji, która układała tam, parosowowej komisji, właśnie regulaminy tam sejmów i tak dalej. I on powiedział, że celem jest doprowadzenie do systemu dwupartyjnego. I koniec. I koniec. I to się właśnie udało. Generał Kiszczak powiedział, że tak ma być. Raz rządzimy my, raz wy, raz my, raz wy. Kto wygrywa wybory, ten, ten, ten bierze kasę, ale wszystko jedno, kto je wygrywa, robimy to samo. No, idziemy do Unii, budujemy eurosocjalizm, tam w różnej, różnej trochę wersji, prawda, ale, ale, ale budujemy. Nawiasem mówiąc, yy, Państwo pewno nie wiecie, ale ta idea pochodzi z roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego siódmego.
Otóż był taki facet, każdy z pokolenia starszego zna, ale młodzież nie ma zielonego pojęcia, kto to jest. Był to niejaki Bolesław Piasecki. Otóż musicie Państwo wiedzieć, że obóz na, z obozu narodowego przed wojną wyłamali się narodowi socjaliści i utworzyli O N R, właściwie dwa O N R-y. Jeden O N R to O N R A B C, czyli, czyli narodowi socjaliści, i O N R Falanga, czyli narodowi komuniści. Przywódcą Falangi był Bolesław Piasecki, blond bestia taka. Był, miał wielkie poważanie wśród swoich ludzi. I O N R Falanga to wpadł w łapy, w łapy generała Sierowa w czterdziestym piątym czy szóstym roku. Ale do, doszedł z nim błyskawicznie do porozumienia, bo program Falangi był dokładnie taki sam jak program komunistów, komunistów, tylko z tą tylko różnicą, że oni wierzyli w Boga, a tamci nie. Prawda? I a ta różnica wychodzi na, na jaw dopiero po śmierci, w związku z czym spokojnie zawarli porozumienie. Założył firmę, która się nazywała Pax, produkował, produkowała płyn Ludwik, była to jedyna prywatna wielka korporacja w tamtym czasie. Żyli sobie u Pana Boga za piecem. Za komunalny przed pięćdziesiąty szósty rok no, obalono, obalono rządy Sowietów w Polsce, no i Piasecki musiał już dojść do porozumienia z Gomułką. <laughs> No i zaproponował mu wtedy właśnie to, co jest teraz. Założymy dwie partie, jedna będzie narodowo-katolicka, socjalistyczna oczywiście, druga będzie ateistyczna, też socjalistyczna i na zmianę będą mieli wybory, prawda, raz my rządzimy, raz wy, raz my, raz wy, prawda, i, i tak ludzie będą, będą myśleli, że mają, mają, mają wybór, prawda, <laughs> będzie demokracja, proszę bardzo. Gomułka to zostawił bez, bez odpowiedzi. Piasecki sobie wegetował, ale płyn Ludwik, płyn Ludwik był sprzedawany, potem poszli w plastiki. No, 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 Pax robił duże pieniądze, <laughs> naprawdę. Wspaniały przykład, jak w tym komunizmie działały firmy prywatne. Nawiasem mówiąc, nikt nie wie, że za najgorszego Mao Tse-tunga na południu Chin były wielkie korporacje prywatne. Prywatni kapitaliści, którzy jeździli, jeździli Mercedesami do, do roboty, ale oczywiście w tych fabrykach musieli robić to, co im kazał, kazali komuniści. To samo było za, za, za Hitlera, za narodowych socjalistów, prawda? Też, też, też niby, niby był narodowy socjalizm, prawda, to wszystko, ale Krupp, Thyssen, to wszystko były prywatne fabryki. No też musiały robić to, co kazał im Hitler, prawda? <laughs> Ale, ale one były formalnie prywatne.
Podobno Polska to teraz jeden z najszybciej rozwijających się krajów na świecie.
No, na świecie to jest lekka przesada, natomiast na tle Unii Europejskiej, która zdycha, wyglądamy nawet nieźle. Jak na Garbatego, to po prostu się rozwijamy wspaniale. E, I ten, to wszystko dlatego, że na przykład nie mamy w tej chwili już państwowych stoczni, do których trzeba dopłacać, prawda? Mamy mniejsze, mniejsze zasiłki socjalne niż na Zachodzie. No Unia się domaga, żeby podwyższyć, prawda? Kwestia tych kierowców, prawda, słynna i tak dalej. Także Także on, ona, Unia chce, żebyśmy ten socjalizm rozbudowywali, a my jednak troszeczkę zostajemy o, o te pół kroku za nimi i dzięki temu ma, mamy się lepiej. No, taka jest prawda. Nie ukrywam, że uważam, że ogromną tutaj rolę odgrywała propaganda takich ludzi jak ja, Michalkiewicz, Ziemkiewicz, prawda, Rybiński, cała kupa, cała kupa wolnorynkowców. Przecież na Zachodzie takich ludzi w ogóle nie ma. Na Zachodzie nie ma takiej partii jak, jak, jak Wolność czy, czy, czy Korwin. Jeżeli jest, to ma tam pół procenta głosów co najwyżej, a nie tam cztery czy, cztery czy siedem w porywach, prawda? Nie ma. Nie ma partii, która nawet pani Thatcher się nie odważyła powiedzieć, że, że trzeba zlikwidować y, przymus ubezpieczeń społecznych. No, no, pani Thatcher tego nie powiedziała. Nie ma partii wolnościowej. Europa, Europa jest, y, jest zdemokratyzowana, jak powiedział słusznie Karol Marx, y, wystarczy prowadzić demokrację i socjalizm głupi ludzie większością głosów zbudują, więc, więc to właśnie zbudowane. W Stanach Zjednoczonych jest to samo, przecież to większość jest za, nawet republikanie nie zlikwidowali Obamacare, prawda? To jest, to jest, to jest to pytanie. Jak jest socjalizm, to musimy umrzeć, musi nastąpić, musi nastąpić śmierć, śmierć tego ustroju przez, z powodu ogólnego zadłużenia i tak dalej. Pewien niepokój budzi stwierdzenie Lorda Actona z tysiąc osiemset sześćdziesiątego roku, że każdy socjalizm się musi skończyć narodowym socjalizmem. To będzie ostatnia faza socjalizmu. Rzeczywiście widzimy, no w tej chwili Unia Europejska, już się mówi o narodzie europejskim, a jak się mówi o narodzie europejskim, to eurosocjalizm staje się narodowym socjalizmem, prawda, klasycznym zupełnie.
Czy pięćset plus na pierwsze dziecko przyspieszy spodziewaną recesję?
No oczywiście, ale to, to ma być wypłacone od razu trzykrotnie pierwszego października przed wyborami. Jest ciekawe, jak ludzie, którzy mówią, że trzeba walczyć z korupcją, biorą te pieniądze, a potem głosują na PiS. Bo ja bym zrozumiał, że wziąć te pieniądze, ale przecież nie głosować na PiS. Nie głosować na partię, która przekupuje. <laughs> No, wziąć trzeba, bo jak, jak broń Boże, broń Boże na tych, na, na tych, na tych bandytów głosować, bo jest wszystko jedno, czy Janosik pieniądze przepija, czy daje biednym, jest, tak samo jest bandytą, prawda?
Polacy są gotowi na pierwszą od trzydziestu lat recesję? Mentalnie?
Nie, skąd? Nigdy nie są. Chcę przypomnieć, że na, na dzień przed Wielką Depresją w U S A w dwudziestym chyba dziewiątym roku wszyscy byli przekonani, że bessa będzie, że hossa będzie dalej trwała i, i tylko ci maklerzy, którzy wyskakiwali, prawda, z trzydziestego piętra, jeszcze ze słuchawkami przy uszach, mając nadzieję, że, że, że kursy pójdą w górę, <laughs> prawda, w miarę jak oni będą lecieli. No, drut się kończy oczywiście. <laughs> Także, także yy, nikt tego, tego nie przewidział. Ludzie nie myślą, nawet przedsiębiorcy tak naprawdę nie myślą, są myślą bardzo krótkowzrocznie. Yy, no, na tym się opiera propaganda yy, przecież globalnego ocieplenia. No, Człowiek nie myśli, że, że to są cykle, prawda? Bo to, że, to, że jak rano robi się ciepło, a wieczorem chłodno, to już się przywykli. To, że latem robi się ciepło, a zimą zimno się przywykli, ale to, że przez osiemset lat robi się cieplej, a przez osiemset robi się zimniej, to tego jeszcze najstarsi ludzie nie, nie, nie pamiętają, w związku z czym można świetnie robić pieniądze na wmawianiu ludziom, że za, za chwilę wszyscy umrzemy, prawda?
A może Polska znowu się przez te zapowiadane coraz częściej spowolnienia gospodarcze jakoś prześlizgnie, tam spadnie nam troszeczkę to tempo rozwoju i znowuż wyjdziemy.
Wie pan, no, jak mówił dobry wojak Szwejk, jakoś to będzie, bo nigdy tak nie było, żeby jakoś nie było, prawda? Więc, więc na pewno, na pewno jakoś to będzie. Kryzys jest rzeczą dobrą, prawda, bo powoduje, że złe firmy padają, tak samo jak choroby są, są korzystne, bo słabsi, słabsze organizmy giną, przetrwają, przetrwają silniejsze. Także ciężko o tym mówić przed wyborami zwłaszcza, <laughs> ale niestety albo się wierzy w Karola Darwina, albo nie. <laughs> Otóż, otóż jest to może niepopularne, ale tak jest. I I dlatego, i dlatego ja się nie boję kryzysu, boję się coś takiego, że ten socjalizm wcale się, się tego nie zlikwiduje, tylko wręcz przeciwnie. Im większy będzie kryzys, tym większy będzie wrzask ludzi, w rządzie coś zrób, prawda, będzie ratunek, żeby rząd coś robił, nie żeby zlikwidować. To jest, to jest szokujące zupełnie. Ja pamiętam panią Sirleaf i to jest, ona jest prezydentką chyba, już mi się, przepraszam, myli, czy Sierra Leone, czy Liberii, chyba Liberii. I to czarna baba oświadcza, oświadcza spokojnie, że ceny kakao spadły, no ale ja nie podniosę podatku, bo nie można na barki ludzi przerzucać kłopotów, jakie ma rząd. No gdzie w Europie ktoś by zacytował Adama Smitha, prawda? <laughs> Ona czytała Adama Smitha i zrozumiała, nasi być może nawet czytali, ale jak widać im się nie przyjęło zupełnie. I, i, i oczywiście podatki podnieśli natychmiast, prawda? Otóż, otóż to jest, to jest szokujące, że ludzie, ponieważ nieszczęście polega na tym, że dano, dano ludziom prawo głosu, ludziom, którzy tego prawa nie powinni mieć. No, znają się na czymś może pięć, dziesięć, piętnaście góra procent ludzi. Tylko pamiętajmy, co się dzieje. Zawsze, zawsze było tak, że rządziły te właśnie elity, te pięć, dziesięć, piętnaście procent ludzi rządziło. W Polsce dochodziło do ponad dziesięć procent, bo jak była szlachta, to było bardzo dużo. We Francji szlachta miała tam parę procent, w Anglii jeden procent, a dzięki temu była bardzo tania w utrzymaniu, <laughs> bo było jej tylko jeden procent społeczeństwa. Prawda? I, i dlatego ustrój w Anglii w dużej mierze przetrwał, prawda? Nie, nie było takiej wielkiej rewolucji jak, jak we Francji.
No i, i teraz ci ludzie nie mieli prawa głosu, prawda? Natomiast reszta. Bo to, to, to nie jest tylko dzisiejsze czasy. Zawsze większość ludzi chciała, że nie chce mieć wolności, tylko chce mieć pełną michę, prawda? Wełna, bawełna, byle była kicha pełna. Człowiek jest zadowolony, że jest chłopem pańszczyźnianym, dobry pan, tak jak złamie nogę, to go do, do cyrulika, prawda? Na swój koszt zawiezie, tak jak dzisiaj, prawda? Jest darmowa służba zdrowia. Dobry pan uczy dziecko folwarckie na swój koszt, oczywiście tego, czego on chce i, i chłop to rozumie, prawda? I nasi to rozumieją. Mówmy o tych, o tych piętnastu procentach. Dlaczego u nas, my w Europie dochodzimy te pięć procent, w reszcie Europy czegoś takiego w ogóle nie ma, takiego fenomenu jak, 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 jak nasza partia prawicowa, naprawdę. A w Ameryce takie poglądy głosi około połowy, około połowy republikanów, czyli około dwadzieścia pięć procent społeczeństwa. Dlaczego? Dlatego, bo z tych piętnastu procent dziesięć procent wyjechało do Ameryki. <laughs> Bo tam była wolność i miłośnicy wolności pieprznęli to wszystko i pojechali do Ameryki. I tam ich jest nie piętnaście, a dwadzieścia pięć, a, a u nas jest nie, nie piętnaście, a pięć. No. I, i, i to widać, prawda, w wyborach.
To na sam koniec. Rozmawiamy przed samymi wakacjami. Widziałem na Facebooku, że zapowiedział pan wakacje z Korwinem. Czyli co, wskakuje pan w koszulę w te ananasy i będzie pan teraz nad Bałtykiem tym młodym rodzicom z dziećmi mówił, że żadnego pięćset plus nie powinno być.
Tak jest, oczywiście, że tak. Bo oni, bo oni sobie muszą zdawać z tego, wie pan, jak ktoś ma trójkę dzieci, no to on na tym traci, na tym zyskuje, dlatego że, dlatego że on płaci siedemset, ale dostaje tysiąc, nie? <laughs> Więc jest in plus. Natomiast gorzej jest z tymi, którzy nie mają tej trójki dzieci, oni płacą siedemset, a nie, a nie dostają tego, jak ma ten drugie, dostają pięćset. No ale to jest pewien problem, bo ludzie, jest taka chyba tego, Bastiata jeszcze jest ten artykuł i felieton pod tytułem Co widać, a czego nie widać. No i tam y, oni widzą, że dostają te pięćset, a nie widzą, że płacą w podatkach siedemset. No i, i to jest problem.
Myślę, że ponownie porozmawiamy po wakacjach, kiedy skończy się sezon ogórkowy. Tymczasem dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.